Wczoraj w bardzo późnych godzinach trafił do nas taki, taki piesek. Gdzieś tam biegał sobie w okolicach ulicy, znaczy Przemyśl, <laughs> od razu miejscowość, w okolicy ulicy Mickiewicza, Plac Legionów, czyli to jest plac przy dworcu, przy dworcu P K P. Jest to chłopak, bo to już sprawdziliśmy. Niestety nie ma chipa, więc, więc nie możemy namierzyć jakby opiekuna. Gabarytowo malutki, malutki piesek. Miał tutaj, przynajmniej trafił do nas z, z tą taką czarną obróżką. Nie wiem, czy ktoś mu ją po prostu założył, czy po prostu w, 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 w takiej był. Coś się dziecko drapie. Sprawdzimy, czy nie ma pchełek i tak dalej. Ale apelujemy po prostu o to, aby ogłaszać, bo być może się komuś po prostu za, zagubił. Malutki samczyk z Przemyśla.